Trzecie, trochę też dziwne. Co było tym momentem, kiedy sama w sobie krzyczałaś wróć do nas? Czy był taki moment?
No to nawet ostatnio ci powiedziałam. Pamiętasz? Jak mieliśmy wyda- wymianę zdań. Żebyś żył z nami tu i teraz. Żebyś był.
Aha.
No. To też można sobie, wiesz, interpretować w, w jakikolwiek...
No bo ja mam te takie skrajności, wiecie, że albo idę na maksa w jedną stronę, albo w drugą.
Ze skrajności w skrajność.
Tak, że nie mam, muszę jakby złapać ten balans, rodzina, praca na przykład, rodzina, pasje, rodzina, kariera i tak dalej, nie? Praca. A ja albo idę w jedną stronę na maksa, albo w drugą i to długi, długi temat. To, to nie o mnie.
I za nogi trzeba łapać. Trzeba łapać.
Odcinek.
<laughs> No nie.
Blok szósty.
No.
Nowy etap, czyli blok ostatni. Jak nasza relacja wygląda dziś? Kiedy już nie żyjemy według tachografu?
Normalnie.
Co znaczy normalnie, bo to dla każdego to słowo znaczy co innego.
Normalnie, bo tak jak dopiero powiedzieliśmy, ze skrajności w skrajność. Czyli masz kolejną skrajność.
No mam, nie powiem, że nie.
Tak.
Znowu w coś się wkręciłem na maksa.
Yy, ja to też głośno o tym mówię, bo mi na przykład wiele rzeczy nie pasuje i też nie będę tego hamować.